Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Adam Kleczewski. Jestem członkiem zarządu Polskiego Stowarzyszenia Budowniczych Domów, założycielem Akademii Budowy Domu, założycielem Instytutu Budownictwa Modułowego, ale dzisiaj mam przyjemność zapowiedzieć debatę. Debatę, która odbędzie się w październiku. Chciałbym Państwa tym zainteresować, zaprosić do udziału, do współudziału, do uczestnictwa. Debata będzie miała tytuł Polskie Forum Budowlane i Nowy Ład. Dlaczego Nowy Ład? Dlaczego Polskie Forum Budowlane? Proszę Państwa, budownictwo odpowiada za czterdzieści procent śmieci, które są na świecie produkowane w tej chwili i którymi świat jest zasypywany. To jest teraz taki czas, kiedy się o tym coraz więcej mówi, czyta. Temat jest poruszany właśnie w polskim Nowym Ładzie i generalnie w tym Nowym Ładzie, który, który w tej chwili ma następować. Z obszaru tej branży budowlanej no potrzebny jest, potrzebna jest też z pewnością przemiana i o tym będziemy w debacie rozmawiać i to będzie przedmiotem tej debaty, jak ta zmiana powinna wyglądać, co powinno się wydarzyć. Już w tej chwili nie w interesie takim stricte czysto finansowym, biznesowym dla uczestników rynku, ale bardziej właśnie w tym obszarze no, ratowania tej naszej po prostu planety. O tym będzie debata. Zapraszam, w filmie będzie podany kontakt do współorganizowania tej debaty. Na pewno debata potrwa kilka godzin. Nie wiem, być może będą to dwie części nawet. Na pewno debata będzie filmowana, na pewno będzie później kolportowana.
Natomiast generalnie temat jest niezwykle trudny i kilka lat temu, dokładnie w dwa tysiące siedemnastym roku, uczestniczyłem w opracowaniu takiego raportu. Część z Państwa być może ten raport zna, bo on się przewijał przez facebookowe strony Polskiego Stowarzyszenia Budowniczych Domów i też gdzieś przez, przez moje strony, ale chciałbym Państwu ten raport tutaj przytoczyć teraz. Odbyło się takie spotkanie, generalnie były narzucone tematy pewne, no właśnie takie tematy delikatne, może hmm, nie bardzo, no niełatwe przede wszystkim dla uczestników branży, ale to już było. Natomiast w tym dwa tysiące siedemnastym roku ten temat nie był taki istotny, bo jeszcze tak mocno nie czuliśmy tego problemu światowego związanego z zanieczyszczeniami. Po prostu jeszcze to nie było, no, no nie było aż tak, aż tak poważnie brane pod uwagę. Temat spotkania wtedy w tym raporcie to był, brzmiał w taki sposób. Sposób i jakość dystrybucji informacji istotnych dla inwestora przy budowlanym procesie inwestycyjnym, etyka i odpowiedzialność organizacji zrzeszających uczestników branży budowlanej w Polsce. I tutaj bardziej chodziło o ochronę interesów inwestora. Wtedy, to był dwa tysiące siedemnasty rok, e, przypominam tylko. I co tam się wydarzyło w tym raporcie, proszę Państwa? Po tym spotkaniu, czy no tak, po tym spotkaniu. Spotkanie miało na celu wywołanie istotnej dla branży otwartej stałej dyskusji w oparciu o następujące zagadnienia. Sposób i jakość dystrybucji informacji istotnych dla inwestora przy budowlanym procesie inwestycyjnym. Jednostki dystrybuujące informacje, a jakość dystrybuowanych informacji, rekomendacje dla zespołów projektowych i zespołów wykonawczych, wymagania urzędowe przy organizacji procesu inwestycji w odniesieniu do potrzeb. Wnioski na spotkaniu. Rynek usług budowlanych charakteryzuje niepokojący, nachalny spam informacyjny zapodawany przez różnego rodzaju branżowe ośrodki P R, prywatne strony internetowe, fora, grupy na portalach społecznościowych. Podawane na rynek informacje dotyczące promowanych materiałów budowlanych oraz promowanych usług są nieprawdziwe, sprzeczne, co w sposób istotny działa w efekcie na niekorzyść inwestorów, ale także na niekorzyść całej branży. W wyniku sztucznie reżyserowanych rekomendacji inwestorzy podejmują niekorzystne de- decyzje.
Sytuacja, która panuje, stawia w złym świetle branżę i powoduje narastanie ogólnej negatywnej opinii na temat branży. Wymagania urzędowe oraz prawo nie stanowią ochrony dla inwestora. Urzędy i organizacje nie spełniają roli doradczej, ani też nie zapewniają jakiejkolwiek ochrony dla inwestora. Cała sytuacja wykorzystywana jest z premedytacją przez bezka- bezkarnie przez coraz to silniejsze i działające ośrodki lobby. Taki był pierwszy punkt tego raportu. Drugi punkt. Etyka i odpowiedzialność organizacji zrzeszających uczestników branży budowlanej. Rola i zadania dla stowarzyszeń branżowych w propagowaniu, przykłady studium przypadku, rola branżowych instytucji państwowych, informacje podawane za pomocą masowych środków przekazu, przykłady studium przypadku. Wnioski na spotkaniu znów mamy. Liczne stowarzyszenia oraz ośrodki branżowe, prywatne starają się nie dostrzegać problemów i wizerunku branży, który tworzą. We własnych obszarach indywidualnie prowadzone są prywatne konkursy, prywatne certyfikacje, gdzie w efekcie uczestnicy rynku często otrzymują niewiele znaczące w praktyce nagrody czy certyfikaty stanowiące element marketingowy, a nie wiarygodne, potwierdzone dla zdobytej wiedzy czy, czy umiejętności. Obserwuje się niepokojące zjawisko działań nieetycznych, zwalczających wzajemnie się obszary konkurencyjne. Instytucje państwowe nie prowadzą szerzej zakrojonych działań edukacyjnych, które to działania mogłyby okazać się wartościowe dla inwestorów mających w planie przeprowadzenie inwestycji budowlanej. Środki masowego przekazu emitują materiały promocyjne, które z punktu widzenia faktycznych cech, na przykład zakresu materiałoznawstwa, są tendencyjne, bo opracowane wyłącznie pod konkretnie zaplanowany efekt marketingowy. Materiały te nie mają na celu przekazu zawierającego komplet faktycznych informacji technicznych, na przykład cech fizycznych czy cech konstrukcyjnych danego produktu. Proszę Państwa, trzeci punkt. Transfer nowych technologii z przeznaczeniem dla branży budowlanej i występujące ograniczenia. Wsparcie rozwoju innowacji, blokowanie rozwoju innowacji, bieżąca sytuacja tworzona dla nowych technologii i rozwiązań systemowych, oczekiwania kierowane do liderów rynku. Wnioski na spotkaniu. Szeroko pojmowane tak, szeroko pojmowana tak zwana promocja innowacji wydaje się czysto teoretyczna. W istocie silne indywidualne, prywatne ośrodki lobbystyczne, producenckie promują innowacje istotne w celu biznesowym określonego zamkniętego środowiska własnego. Brakuje Zasadnie działającego inkubatora czy, czy niezależnych stref, stref inkubacji innowacji wspieranych przez niezależne branżowe instytucje państwowe. Liderzy rynku za mało angażują się w projekty mające długofalowe wspieranie rozwoju innowacji, a zależy im na jak najszybszej komercjalizacji projektu z nastawieniem na szybki zysk. No i czwarty punkt, proszę Państwa, wizerunek branży dostarczany przez media i środki masowego przekazu. Rola informacyjnych czasopism branżowych, rola internetowych portali informacyjnych, oczekiwania kierowane do liderów rynku. Wnioski na spotkaniu. Czasopisma branżowe czy portale internetowe branżowe w większości przypadków żyją z reklam i artykułów sponsorowanych. Ten oczywisty fakt nie powinien jednak ograniczać promocji nauki oraz badań naukowych, czy też promocji obiektywnych materiałów informacyjno-edukacyjnych. Środki masowego przekazu nie poświęcają uwagi na zasadność informacji podawanych w emitowanych materiałach. I piąty punkt, ostatni, podsumowanie tego spotkania. W programie spotkania poruszony będzie również temat kontrowersyjnej działalności stowarzyszeń. Spotkanie ma charakter wydarzenia branżowego w formie swobodnej dyskusji pomiędzy zaproszonymi, wymiany, wymianie poglądów, wymianie doświadczeń, wymianie proponowanych rozwiązań. Spotkanie inicjuje konieczność działania do podjęcia w najbliższej przyszłości. Wnioski na spotkaniu. Przedstawiona sytuacja stwarza pole do rozwoju prywatnych ośrodków wspierających określone grupy producentów i usługodawców, jednocześnie dając mm, zupełnie niekontrolowaną swobodę. Swoboda ta często pod pretekstem wolności słowa przejawia się w promowaniu nieprawdy, a nawet celowo reżyserowanych pomówień dla likwidacji środowiska konkurencyjnego. Prywatne ośrodki wspierające określone grupy producentów mają tychże producentów jako sponsorów, członków wspierających, gdzie nie sposób jest nie przypuszczać, iż prowadzone działania są działaniami całej grupy prezentującej wspólny interes biznesowy. Tak to, proszę Państwa, wyglądało w tym raporcie w dwa tysiące siedemnastym roku i wtedy, i wtedy informacje, jeszcze tu jest taka, taki zapis na końcu tego raportu, informacje organizacyjne. Zorganizowane spotkanie wynikało z niepokojących istotnych symptomów dotyczących branży. Spotkanie odbyło się czternastego grudnia dwa tysiące siedemnastego w Centrum Prasowym Foksal, Dom Dziennikarza, sala tam Foksal trzy pięć Warszawa. Spotkanie prowadzone było przez sprawującego formę moderatora mnie, członka zarządu Polskiego Stowarzyszenia Budowniczych Domów i Polskiego Forum Budowlanego. Około piętnastego lutego miało być planowane kolejne spotkanie. Ono odbyło się tylko no, w kuluarach, było takie mocno nieoficjalne. Do dyskusji w spotkaniu czternastego grudnia zaproszeni zostali Ministerstwo Infrastruktury, w skrócie Państwu przeczytam, Polski Związek Inżynierów Techników Budownictwa, Izba Architektów, Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, Biuro Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych, Rzecznik Praw Obywatelskich, Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, Helsińska Fundacja Praw Człowieka, Uniwersytet Kardynała Wyszyńskiego w Warszawie, Fundacja Humanity in Action Polska, Zarząd Główny Stowarzyszenia Architektów Polskich, Zarząd Główny Polskiego Stowarzyszenia Budowniczych Domów, Stowarzyszenie Inżynierów Doradców Rzeczoznawców, Polskie Stowarzyszenie Budownictwa Ekologicznego, Ogólnopolskie Stowarzyszenie Wspierania Budownictwa Zrównoważonego, Polski Instytut Budownictwa Pasywnego, Stowarzyszenie Wielkopolski Dom Pasywny, Ogólnopolskie Stowarzyszenie Budownictwa Naturalnego, Polskie Stowarzyszenie Menedżerów Budownictwa, Stowarzyszenie Dom Drewniany, Fundacja Twórców Architektury, P W B, Media Builder, Polska Press, Z P R Media S A, to jest Murator, Polskie Forum Budowlane, Architektura Info, Związek Stowarzyszeń Rada Reklamy, Forum Odpowiedzialnego Biznesu, Kancelaria Radcy Prawnego Łukasz Mróz, Kancelaria Adwokacka Ryszard Kalisz, Klub Polskiej Rady Biznesu, Kuki Małachowska, to jest taka firma, która, proszę Państwa, trudni się szkoleniami. I lista była dalej otwarta. Kilka firm się stawiło, ta dyskusja miała takie wnioski, takie było podsumowanie, natomiast tam wtedy chodziło o ochronę inwestora i tam chodziło o to, tak generalnie podsumowując, że rozmowa no, wywołana została taką właśnie marketingową, marketingowym nagłaśnianiem produktów wcześniej na różnych portalach, w mediach i tak dalej, i tak dalej, traktowanych, promowanych jako wartościowe, ale o no, wątpliwych cechach, czy, czy niekoniecznie do końca mm, komponujących się w wartościowe układy mm, z przeznaczeniem do projektowania, do stosowania i tak dalej, i tak dalej. Po prostu, po prostu mm, wtedy chodziło o to, by inwestorowi pokazać, że mm, istotą analiz przed podjęciem decyzji jest to, by samodzielnie badać no po prostu technologię i sprawdzać różnego rodzaju, różnego rodzaju rozwiązania, a nie, nie sugerować się tym, co, co widzimy w reklamach. No i tak ten obraz wyglądał i, no i chyba się Państwo zgodzicie ze mną, że, że, że ten raport no, przedstawia dużo, dużo prawdy. Nie pokazuje no, imiennie, że tak powiem, tych firm, które, no, które tam się składały, że tak powiem, na taki wizerunek tej, tej branży.
Nie chcę się odnosić ja w tej chwili, czy to dalej następuje, czy nie, to niech każdy z Państwa sobie wyciągnie, wyciągnie po prostu wnioski. Natomiast teraz, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o to spotkanie, tą zapowiedź tej debaty, to proszę Państwa, Nowy Ład już w tej chwili, ta sytuacja światowa i ten bardzo duży taki nacisk na ekologię, no chyba czujemy wszyscy, że właściwie w każdym obszarze gospodarczym, w mediach i, no i generalnie na wielu sympozjach, w wielu wykładach, no mówi się o, o tej fatalnej sytuacji związanej z zanieczyszczeniami środowiska i, i to jest kluczowa, kluczowa misja, że tak powiem, która w tej chwili będzie miała miejsce na Ziemi. To już jak gdyby nie, mówiąc o materiałoznawstwie, to już nawet nie chodzi o... Ta sytuacja się na tyle zmieniła od tego dwa tysiące siedemnastego roku, że nie chodzi o ochronę inwestora, czyli tej osoby, która sobie tam chce zbudować dom, czy, czy chce w nim zamieszkać, tylko chodzi o ochronę ziemi, czyli już skończyła, mam wrażenie przynajmniej i tak sobie bym życzył i Państwu też, że kończy się ten czas, że, no, że mieliśmy różne interesy, tak? No, po prostu ten interes zaczyna być wspólny w tej chwili po prostu. I, i, i taki ma być wydźwięk tej debaty, Polskie Forum Budowlane i Nowy Ład. I, i tak ja ją chcę tutaj zarekomendować, że ma powstać po prostu dyskusja na te, w trakcie tej debaty, taka, która po prostu doprowadzi do konkretnych rozwiązań i taka, na której po prostu mm, przestaniemy się wstydzić tego tematu, przestaniemy go, go traktować, o, odjeżdża mi mikrofon, przestaniemy go, go traktować jako, jako jakieś tabu, tak? No, no po prostu mm, zaczniemy o tym rozmawiać, o tym, jak, jak traktować to materiałoznawstwo, jak traktować to projektowanie, jakie zalecenia wprowadzić, no po prostu z czego projektować. Zaczyny, zaczniemy weryfikować te materiały na te nisko przetworzone i te dla środowiska no, znośne, te, z którymi sobie środowisko poradzi, te, które nie, nie zanieczyszczają po prostu naszego świata dalej i te, które mm, są chemicznie no, wolne, tak troszeczkę kolokwialnie mówiąc, tak, które nie powodują trwałych zmian w naszych, w naszych po prostu obszarach, w naszym życiu, w naszym, w naszym środowisku. Także serdecznie zapraszam do, do zainteresowania się i uczestnictwa w tej debacie, ponieważ temat jest naprawdę bardzo istotny i dyskusja no, zapowiada się jako bardzo ciekawa. Ja osobiście już też mam taki troszeczkę inny stosunek do tego. Po prostu faktycznie, faktycznie no, jest inny cel w tym momencie i poza całą tą polityką i jak gdyby interpretacją każdego z nas tego nowego ładu i całej tej sytuacji, która dzisiaj, dzisiaj nas no, gdzieś tam no, w pewnym sensie ukierunkowuje, czy, czy wkoło której zbieramy myśli, to, to zapraszam do takiej dyskusji nad po prostu czystością ziemi, nad, nad zaspokajaniem potrzeb człowieka w takim zakresie no, bioodpowiednim, biowystarczającym. Tak widzę tą debatę. Jeszcze w czasie wakacji będzie zbudowany program tej debaty i jeszcze w czasie wakacji zaczniemy udostępniać informacje na temat tego programu i myślę, że około połowy września podamy październikową datę oficjalnie w wielu miejscach, gdzie to się odbędzie, w jaki sposób, kto będzie no, uczestniczył w tej debacie i jak ona będzie też dalej dystrybuowana. Serdecznie zapraszam do kontaktu i do współpracy w tym zakresie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, budująco jak zwykle. Pod filmem standardowo ciekawe linki, proszę Państwa. Wszystkiego dobrego jeszcze raz.